Siemano, cześć, czołem, witam was w dzisiejszym odcinku z Baldur's Gate'a. Rozprawimy się z trzema muszkieterami, a dokładnie chodzi nam o ogry, który jeden z nich jest smakoszem, podobno.
Blackest will be done.
Dobra, potrzebujemy beczki, bo chcemy im trochę utrudnić żywot. Jest ogniste wino, ogniste wino. Zabierz.
Securing.
Dawaj, Lae'zel. Jesteś silna, więc możesz to dźwigać. Zabierz. To jest beczka ognistego wina. A weźmiemy to na zaś. Wykorzystamy to pewnie. Zabierz. Dajmy to może Karlach jedną sztukę. Obciążenie minie. Podejdziemy sobie do tych koleżków, tylko w pierwszej kolejności zagadamy sobie naszą główną postacią.
No one's stopped me yet.
Obżartów widzę.
Tastes like chicken.
Kurczak.
No chicken. Tastes like fish.
Jak ryba. <laughs>
Gentlemen, contain yourselves. This quarrel sours our feast. Besides, tastes like pork. And what surprise is this?
Ale przystojniaki.
Brothers, look here. I have eyed yet another prize. Fortune favors our bellies. Stranger, be you friend or food? The mark is her measure. Show us the brand of the Absolute.
Ale inteligentny chłopak, naprawdę. Ale my na razie nie będziemy z nimi rozmawiać. W sensie, no... Przejdziemy sobie do Lae'zel.
Proceeding.
Chodź, Lae'zel, chodź, chodź, chodź. Małe życie masz bardzo. To mi się trochę nie podoba.
Something over there.
Wiem, że to coś jest takiego, ale nie wiem, nie umiem tego wykorzystać za bardzo chyba. Że nie widziałem, że to obrażeń zadawało.
Zobaczymy, ile to zrobi obrażeń. No i spadamy stąd. Nie tu! Tędy. Chodź tędy, chodź tędy, chodź tędy. Chodź, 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 chodź. Moja droga. Podejdziemy sobie tu. Tu se stój.
What am I to do? All right then.
Sobie se, jak tam wolisz. Ty sobie możesz tutaj, a Karlach sobie podejdzie tutaj. Ustawcie się wszyscy. No to lecimy. Trzeba pokonać smakosza, więc...
Am I not astonishing? A robust diet makes for a shrewd mind, you see.
Okej.
I am a gourmand. And you, a delicacy. Unless you bear the mark, of course.
Chyba, że masz piętno. Okej. No, niestety atakujemy.
It's dinner time, boys!
Nie będę się z ogrami sprzymierzał, zwłaszcza że sprzyjają Absolutowi. O, na szczęście wszystkie nasze cztery postaci ruszają się jako pierwsze, co dla nich może to być niepocieszające. Potrzebujemy... może po prostu fireballa.
Time to push my luck again.
I zrobimy po prostu piękne boom. Tego wystarczy, że trafię? Obydwa wybuchną? Mam nadzieję, że tak. Ale boom było. 52, 75. Ten mało dostał obrażeń. No, trochę więcej. No trudno. Mogłem zawsze postawić beczkę gdzieś bliżej, jak oni będą tu podchodzić, ale że najgorzej nie powinno być. Wycofam się.
I am fury.
I robimy tak.
I am death.
A ty, Karlach, znaczy Karlach, kurczę, mówię, Lae'zel. Ty byś się uleczyła, wiesz? Dodatkowa akcja, mogłem to zrobić wcześniej, no ale 50, 60. Próbujemy tego. Szczęście nam sprzyja. Dobra, wykonajmy ponowny ruch. No nie powalimy go i tak, tak nie ma opcji, więc trafienie krytyczne. Bardzo i to bardzo popieram.
On the move.
Dajmy się tutaj.
Let's end this.
49 to bardzo słabo.
Zróbmy może po prostu tak. Duchowa broń. A dajmy trójząb tym razem. Proszę bardzo. Co najwyżej oni się trójząbem zajmą. Mam przynajmniej taką nadzieję. Za 7, bardzo ładnie. No i co? Wycofamy się, myślę, gdzieś tutaj.
Got to press on.
Damy radę? Średnio, dobra.
My turn.
A jest twoja tura, okej, Karlach. Próbuj tego. Tylko za 5. Dobra, ustawmy się gdzieś tutaj. I czekajmy. Zobaczymy, co zrobią. Rozmycie. Co daje rozmycie w ogóle? Bo nawet nie wiem. To jest ten smakosz? Gruda oświecony. Rozmycie. Jest moje utrudnienie w testach ataku przeciwko tej istocie, chyba że nie na zmyśle wzroku lub mogą przejrzeć iluzję. Okej, dobra, to rozumiem. To nic. Widzę, że podszedł do naszego przywołanego trójzębu. Serany, okej, ładnie. Ty też? Do trójzębu idź, dawaj. No nie wstydź się, chłopaku. Chłopak się obraził. Nie wiem, co on zrobił. Chyba ruchu nie mógł wykonać, nie wiem czemu. Ten wykonał sprint. Tragedii nie ma.
Put 'em up.
No w pierwszej kolejności chcemy go zabić stąd, żeby mi stąd tutaj nie bruździł chłopak. Flinta. 15 i 2, bardzo ładnie.
Can't give up. Not now.
On my word.
Karlach, jesteś w stanie go zabić? Czy nie? 96. Na szczęście jesteś, bardzo fajnie. No tu już nie sięgniesz. Tu już nie sięgniesz. Co to jest?
Have to keep going.
Nic, tylko pustki, pustki świecą się. No tego nie ma, widzę, nie ma sensu na razie. Tego czoka spróbujemy zabić. Na razie lipa. Stanę sobie gdzieś tutaj.
I won't give in. Light on my feet.
Magiem sobie podejdziemy. Może ciut bliżej. I co? Lightning Bolt? 85, dawaj.
Think you can take me on?
Procent. No tak, 85% i chybiam. To ma sens. Pewnie gdzieś znajdziesz jakiś ten sens, ale ja nie znajduję go. O nie, o nie, o nie. Dobrze, okej, dostałem kwasem, dobra, ale jest chybienie. I tak trochę życia straciłem, i tak, i tak widzę. Rozumiem, że tego kwasu, tak? Próbujemy tego zabić. Jeszcze żyje. A ty się ruszysz, czy nie? Z nim coś jest nie tak. Chyba się zbagował chłopak. Od tego podwójnego wybuchu. No. Chłop się zbugował chyba. Sorry. On jest dalej w szoku, bo nie wie, co się wydarzyło. Te dwie beczki wybuchły mu prosto w twarz.
Make way.
No cóż chłopak może zrobić? Mamy trzewiki, czy nie mamy trzewików? Nie, na tej pozycji nie mamy trzewików. Dobra. Biczem go może? Chybienie, no tak. To ma sens. 60%. Ładnie. Krytyk siadł.
Got to focus.
Dobra, może Karlach pierwsza. Okej, nie będzie ataku reakcyjnego. Spoko. To bardzo dobrze. Nie żyje. Okej. Otóż to, chybienie.
Can't afford to let up.
To, co się baliśmy. Wyjdźmy z tego kwasu. Co możemy zrobić? Miejmy tylko nadzieję, po pierwsze, żeby Karlach nie zginęła, bo jest bardzo blisko. Uda się? Siadło. Cerany, dobra. Chylnijmy może Karlach, bo ona jest tam najbliżej. Na wszelki wypadek.
Where do I go from here?
Mogę jakiegoś czaru użyć wzmocnionego.
Mam utrudnienie. Spróbujmy silniejszym po prostu. Trafimy? Wyrzuca mi tak 16. Trafienie krytyczne. Chcemy trafienie krytyczne? Dajmy. O! 40 obrażeń chłopak dostał. Bardzo dobrze, popieram to. Tylko teraz Karlach, przeżyjesz? O nie no. Po co Karlach ma atakować, jak może strzelać we mnie, nie? No dobra, chyba nie. Okej, czy ja tam jestem, żebym podchodził? Lazel? Mogę podejść w sumie.
Is your end.
Co mi to nie dało?
My faith will protect me.
Czy możemy leczyć? Niby możemy. A zachowałbym to na leczenie takie obszarowe może. Bardziej. Strzelajmy z kuszy. On chyba rozmycie stracił, tak? Chyba tak. Bardzo dobrze. Ładnie. Trafimy. 12. Miodzio.
Survival is all that matters.
Zostało mu mało HP ziomkowi. My oberwaliśmy kwasem. Co możemy mu zrobić? Zadaje od 2 do 12. 70%. Próbujemy. Ech. No jak widzicie, ała, to nie jest takie proste. No i po robocie.
I have a lot on my mind. And, well,
I co jest najlepsze z tego? Ziomek nie był smakoszem. On po prostu posiadał specjalny item.
use.
Widzicie, on był po prostu inteligentny, bo posiadał specjalną opaskę, która daje mu więcej do 17 inteligencji. Tylko dlatego. To nie z powodu zróżnicowanego jedzenia, bo był smakoszem. Tylko dlatego, że miał opaskę.
Time to take a load off, isn't it?
Cóż. No i dostaliśmy też róg. A, tam postać zniknęła, dobra. Ta przywołana przez nas. Okej, tu jeszcze jest martwe diabelstwo martwe. O, kaska, no, nie powiem, no przygarniemy. Coś tu jeszcze mam ciekawego? Chyba nie. Być do wykopania? Percepcja porażka, czyli coś tu jest. Chodźcie tutaj.
That might be worth a look.
O, podziękował. Dawaj, i kopiemy sobie na zakończenie. I bardzo ładnie. No i cóż. My będziemy zmierzać ku pokonaniu wszystkich tutaj goblinów, więc do roboty. Dobra, musimy troszkę wyczyścić tutaj teren. Dostaniemy się tutaj do góry. Pokonamy sobie jeszcze w tym odcinku tą bramę, żeby móc przedostać się do jakby większej ilości przeciwników, bo tam już będzie ostra jadaczka później w samym końcu. Tryb turowy szybko. Żeby zyskać więcej czasu, ja bym chciał go szybko zabić. Dam radę? Zabić nie, ale są zaskoczeni przynajmniej. Więcej nic nie mogę zrobić? Chyba że zginiesz od tego, nie? Gobliny nie latają jednak. Co zrobisz? No nic, musimy się tu poustawiać troszeczkę jeszcze.
Every breath.
Dobra, niestety Lae'zel nie była w stanie się przekraść. Ale spróbujemy zaatakować tutaj. 99% szans, więc... Uuu, walło nawet porządnie, bym powiedział.
There is work to do.
Została nam jeszcze tutaj Shadowheart.
Need to press onward.
Shadowheart mi się wydaje, że stąd sobie po prostu będzie strzelać. 88% szans na trafienie. Ale spróbujemy tego powalonego zabić, chociaż... Tak, tego powalonego spróbujemy zabić. Okej, zabiła? Zabić nie zabiła. No ale dobra, to my się schowamy do tyłu po prostu.
Head on. Got this.
Zakończymy ruch.
Covered.
Karlach też musimy zejść.
Well, so much for peace.
Zakończymy. Naszą postacią się po prostu schowamy za ściankę.
Swift and lethal.
A Lae'zel nie atakowała jeszcze w sumie. W stanie tam dotrzeć? Chyba nie za bardzo, nie? A skok? Nie za bardzo. Dobra, to po prostu strzelimy z góry. Naprawdę, postać ci leży na ziemi, a ty nie trafiasz. To jest niemożliwe. Biczem go chociaż? Ładnie, ładnie, dobra. Wybaczam ci.
Absolute blessings!
O, okej, łapiemy sobie pocisk. Tak, dostałem obrażenia. Są pewnie zmniejszone, tak? Rozumiem. Dlaczego on był w stanie mnie trafić? Chybienie, okej. Nie, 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 do tego tam nie chcę, żebyś podchodził. Nie podoba mi się to. Ziomuś. No nie, no bez jaj, naprawdę? Nie, nie dobiegnę, tak? Oż, come on. No to chociaż tego. Wow. Okej, wybaczam ci.
What now?
Jest nasza postać. Chyba użyjemy po prostu magicznego pocisku. Na jedynce. Może ulepszonego. 2 do 5. 2 do 5 zawsze zadaję. A bo to jest jedna strzała więcej. Okej, dobra. Czyli muszę tutaj dwa razy. W tego w teorii raz. W tego dwa razy może zróbmy, bo jest u góry. Jeden. Serio? Ech.
Need to stay focused.
Dobra.
On my way.
Możesz tu podejść znowu. Tamtego nie trafisz. Może trafisz? Dziękuję ci. Dziękuję. Naprawdę. Ja nie możesz się ruszyć. No dobra.
Time to strike.
Może przeżyjesz jeszcze. Co my możemy zrobić? No będziemy strzelać może tylko z góry. Dobiłem tamtego? Bardzo dziękuję, dobra.
Sprint. Okej, wiem, gdzie zmierzasz. Zmierzasz do bębna pewnie. A nie, do mnie nawet chyba. Okej. I oni też idą do mnie. Atakują mnie. Kalach oberwie. O, a chyba nie? Za 9. Koncentracja przerwana niestety. Fajne pierdolnięcie. Trafimy? Nawet trzech! To nie myślałem, że tylko też sięgnie.
Nothing important is ever easy.
To bardzo ładnie. Jestem zszokowany tym, że to się udało. 90% szans. Za 14.
Need to act fast.
Miodzio. Perfekto.
Moving.
Dobra, i myślę, że tutaj wykończymy sobie tego... Bo tylko on został. Tak. Za 9, okej. Podejdę sobie nawet.
I will ascend.
Dobijesz? I dobijesz. I tym oto pięknym akcentem otwarliśmy sobie drogę do miasta goblinów, w którym się zmierzymy w przyszłym odcinku. Zresztą już tam byliśmy, tylko teraz ich po prostu wytępimy. Bo chyba tam jeszcze nie byłem, nie? Chyba tam jeszcze nie walczyłem, przynajmniej nie kojarzę. No nic, wszystko przed nami, a ty zerknij sobie na inne moje materiały, do którego was gorąco zachęcam. Pa, siema, cześć i czołem.